Chodzą.
Jak się nazywasz, kochany?
Mam live'a, kochana!
Wiem, tak myślałam.
Ej, palury.
Ile masz osób na live?
Napisałem, jaki kanał mam. Tam z tyłu. Alkoholik jakiś?
Kolega mój. No.
Zatacza się on. On się zatacza.
Dobra, muszę kończyć.
Go?
Gdzie jest najbliższa izba wytrzeźwień?
Ej, poczekaj, Zibaru. Wyglądasz mordo, mordo. Wyrwałeś się kurwa z Hogwartu.
Nie, ja nie jestem z Hogwartu. Ja jestem z Izby Wytrzeźwień.
Się z muchomorkiem.
Izba Wytrzeźwień jest niedaleko.
Ej.
A ty tam jesteś?
Co to za naszyjnik z literką W, jak Willy Wonka?
O nie.
Znacie Willy'ego Wonkę, czy już nie?
A to były...
Bo chyba nie czytacie książek w ogóle.
Ej, a ile masz lat?
Ja się zapytałem, czy znacie Willy'ego Wonkę.
A ja się zapytałam, ile masz lat.
To nieistotne. Ale jestem starszy niż wy na pewno.
Istotne.
<laughs>
Pani.
Ja mogłabym być twoją mamą chyba, wiesz?
Nie chciałbym mieć takiej mamy w ogóle.
Super.
Bo już nie mogę.
A palisz?
Co to jest? Papieros czy marihuana?
To jest krak, mordo.
Ojej, to chyba jeszcze gorzej, ale się nie znam na tym.
Mordo. Kalupa.
Ale tam jest litera V, Vans, a tam jest litera W.
Jak się... Mordo. Ej, halo.
Dobraliście się literowo.
Franek, jak się nazywasz?
Vans to są takie buty, prawda? Daniel to jest drugie imię. Mniej znaczące. Cześć. Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię i ile masz lat?
Julka, a na ile lat wyglądam?
Wyglądasz na lat 17, Julia.
Nie, mam 15.
No tak z buzi i starzej wyglądasz na 17. Bardzo cieszę się, że cię mogłem poznać.
Ja również.
Co to za stwór bagienny?
Twoja siostra.
Nie, moja.
Niczym dziki wąż.
A to jest dziki taniec dyskotekowy.
Nie moja. Dokładnie, ona się uczy tańca na dyskotekę.
No, te światło fioletowe, takie śmigło sprawia takie wrażenie, że tu dyskoteka ma miejsce, słuchajcie.
Tak, oczywiście, że tak. No bo jak... A popcornu?
Super prestiżowa impreza. A co to za tam jest w misce?
A popcornik?
Mało tego popcornu, coś uboga ta impreza.
Chcesz? No bo ja zjadłam.
Wszystko prawie zjadłaś ty, a koleżanka nie?
No nie.
Nie, koleżanka nie.
Ona na diecie.
A, na diecie odchudzającej.
Po raz szósty w tym tygodniu.
A popcorn jest z czymś, czy na przykład o smaku karmelu?
No.
Nie, maślany.
A to taki standardowy.
Tańcz już.
Miłego wieczoru, papa!
A miłego.